Muzeum Romantyzmu w Opinogórze ostatnie 13 prawie lat to historia również samorządu województwa, czyli samorządu regionalnego. Myślę, że to dobre lata dla muzeum. Mówił o tym pan dyrektor. Myślę, że to dobre też lata dla całej naszej mazowieckiej wspólnoty, dla naszych gmin, powiatów. I chciałbym tutaj w tym miejscu bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim przyjaciołom tego muzeum. Władzom samorządowym, panu wójtowi, panu staroście, radom gminy, radom miasta Ciechanowa, powiatu ciechanowskiego, wszystkim tym życzliwym ludziom, którzy przyczyniają się do tego, że ta perła Mazowsza i perła ziemi ciechanowskiej rozkwita. Chciałem też podziękować, ale może najpierw wspomnieć poprzedniego dyrektora Jana Królika, u którego byliśmy złożyć kwiaty i wspomnieć jego osobę, który tak niedawno przecież niespodziewanie odszedł, a który też tutaj włożył swoje całe życie. A chciałbym też podziękować panu dyrektorowi Romanowi Kochanowiczowi. To jest ten z tych dyrektorów, jest jednym z tych dyrektorów. A muszę powiedzieć, że jak tak patrzę na te 29 naszych placówek, to mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że to są wszystko pasjonaci. To są ludzie, którzy traktują te jednostki, którymi kierują, prawie jak własne. I nie w tym takim negatywnym pojęciu zawłaszczania sobie czegoś, ale w takim bardzo pozytywnym myśleniu dobrych gospodarzy. Tych, którzy dbają o każdy szczegół, którzy zapobiegliwie zdobywają nowe eksponaty, którzy ciągle przychodzą i dręczą i mnie, i marszałka Kierwińskiego. Wiadomo, no, pieniądze po to, żeby dalej rozwijać naszą kulturę, żeby dalej upiększać te miejsca. Te miejsca żyją. Te miejsca żyją, są miejscem Wielu wspaniałych wystaw, ale też wydarzeń kulturalnych, bitew, filmów, spektaklów teatralnych, wielu, wielu naprawdę istotnych z punktu widzenia kultury polskiej wydarzeń. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi. Oczywiście dziękuję też załodze, bo nigdy człowiek sam nie jest w stanie tego wszystkiego zrobić. Potrzebuje dobrych współpracowników, uczciwych i rzetelnych, takich, którzy potrafią pracować i pomagać. Szanowny panie dyrektorze, w związku z tym jubileuszem i w uznaniu zasług marszałek województwa przygotował wyróżnienie. Poproszę pana Józefa Kalińskiego i poproszę pana marszałka Marcina Kierwińskiego tutaj na scenę i wspólnie wręczymy to wyróżnienie.
Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale odczytanie wspaniałego dokumentu, w którym wyróżniane jest Muzeum Romantyzmu w Opinogórze. Akt nadania numer 11 na 2011. Na podstawie paragrafu 2 uchwały numer 142 łamane na 06 Sejmiku Województwa Mazowieckiego z dnia 10 lipca 2006 roku w sprawie ustanowienia medalu pamiątkowego Promazowia, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego nr 155, pozycja 6060, Marszałek Województwa Mazowieckiego nadaje Muzeum Romantyzmu w Opinogórze medal pamiątkowy Promazowia. Opinogóra, 27 maja 2011 rok. Serdecznie gratulujemy.
Słuchajcie Państwo, dziękuję serdecznie za to wyróżnienie. Jest to wyróżnienie dla całej załogi za pracę, za zaangażowanie. Chcę powiedzieć, że Że coraz lepiej z tą załogą mi się pracuje. Że zaczynają ludzie rozumieć, że wspólny wysiłek to jest najważniejszy i on jest bardzo skuteczny. Jeżeli wspólnie działamy i wspólnie coś można zrobić, to jest bardzo ważna rzecz. Nie czas na indywidualistów. Czasy romantyków, idealistów minęły. Teraz jest ważna praca zbiorowa. Niektórzy powiedzą, że tchnie to pozytywizmem. No ale tak czy inaczej, wybierzmy z romantyzmu to, co jest najlepsze, a próbujmy z pozytywizmu też korzystać, bo no, niekiedy trzeba chodzić realnie po ziemi. Dziękuję jeszcze raz serdecznie i panu marszałkowi, i zarządowi województwa mazowieckiego. Proszę bardzo. Ta nagroda to zobowiązuje do dalszej pracy. Myślę, że nie ustaniemy.
Kolego pośle, panowie marszałkowie, zacni goście, gospodarze tego jubileuszu, a przede wszystkim drogi gospodarzu. Każdy jubileusz to okazja do podsumowań, a szczególnie do podziękowań, jak i również okazja do pewnych wspomnień. Ja mam też takie bardzo osobiste wspomnienie. Rok 1961, klasa maturalna. Wtedy zdawałem maturę i byłem obecny na tej uroczystości wtedy, kiedy było otwarcie Muzeum Romantyzmu. Patrzę tutaj na panią Królik. Wtedy byliśmy tacy młodzi, tacy pełni zapału, ale ten zapał tak olbrzymi miał właśnie Janusz. To Janusz był twórcą tego wszystkiego. Dlatego też ze wzruszeniem dzisiaj byliśmy na cmentarzu przy jego grobie. I każdy miał pewne wspomnienia, że tu właściwie zostawił swoje życie, swoje twórcze życie. Ale drugim takim mecenasem, być może wielkim, to jest marszałek Struzik. Dlatego, że wówczas był taki okres, że nastąpiło pewne zatrzymanie. Nie było pieniędzy, było mniejsze zainteresowanie Opinogórą. I dopiero ten samorząd województwa mazowieckiego Uzyskanie pewnych środków pchnęło to wszystko do przodu. To dało asumpt do dalszego rozwoju. Bo Ciechanów był ubogi, jeżeli chodzi o jednostki kulturalne. To, co mogliśmy się szczycić w Ciechanowie jako mieszkańcy Ciechanowa, to szczyciliśmy się głównie Opinogórą. To Opinogóra była tą naszą perłą. I myślę, że w dalszym ciągu Opinogóra jest perłą ziemi mazowieckiej. W tym szczególnym dniu chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować i pogratulować. To wielki sukces, to wielkie osiągnięcie. Ta
Panie pośle, panie marszałku, dostojni goście, szanowni państwo, panie dyrektorze. Ja przede wszystkim na początku chciałem przeprosić za to, że się spóźniłem, ale jechałem prosto z Warszawy po głosu. Dzisiaj były głosowania rano. Stąd moje spóźnienie. Proszę państwa, przede wszystkim chciałem pogratulować tego pięknego jubileuszu panu dyrektorowi, wszystkim pracownikom Muzeum Romantyzmu w Opinogórze. Dla mnie osobiście jest to miejsce szczególne, gdyż miałem okazję tutaj przed laty, jeszcze w czasach PRL-u, pracować przez 4 lata. To była moja pierwsza praca po skończeniu studium wówczas i to była praca, której nigdy nie zapomnę, bo atmosfera, jaka tutaj panowała, była tak wspaniała, że już nigdy później z czymś takim się nie spotkałem. To była atmosfera jak w dobrej rodzinie. I tą atmosferę tworzyli ludzie tutaj pracujący, przede wszystkim pan Janusz Królik i jego małżonka, pani Bożena i inni pracownicy. Pamiętam wiele naszych rozmów, jednak to były 4 lata. Wtedy muzeum było mniejszą placówką niż obecnie, także było może więcej czasu nawet na to, żeby się spotykać, żeby ze sobą rozmawiać niż dzisiaj, bo dzisiaj jest tych pokoi tutaj więcej i dużo, dużo więcej pracowników. Ja, proszę Państwa, wracam tutaj zawsze do Opinogóry z pewnej potrzeby. Jest to bowiem miejsce, które ma w sobie ducha romantyzmu. Myślę, że ten romantyzm tkwi w nas wszystkich Polakach. Pozytywizm, o którym mówił pan dyrektor, też jest na pewno w dzisiejszych czasach szczególnie potrzebny. Natomiast romantyzm kształtował polskość i o tym też musimy pamiętać. W tym dzisiejszym dniu jubileuszu 50-lecia muzeum chciałem życzyć wielu sukcesów, dalszych realizacji tych wszystkich zamierzeń, bo wiem, że są one liczne i Jako poseł Komisji Kultury pragnę też, jeśli tylko będę mógł, wspierać te wszystkie Państwa zamierzenia i życzę wszystkim Państwu, panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom wszystkiego dobrego, również w życiu osobistym. Dziękuję bardzo.